Ostatnio opowiadałem o aplikacjach, które służyły do wizualizacji danych. Dziś przedstawię rozwiązanie, które nie tylko może czytać dane z maszyny, ale także ją nimi zasilać. LiveTwin jest aplikacją, która służy do symulacji modeli matematycznych stworzonych w takich środowiskach jak MATLAB Simulink czy SimCenter Amesim bezpośrednio na maszynie. Takie modele pozwalają przenieść pewne procesy czy zjawiska niemożliwe do zmierzenia na rzeczywistym obiekcie do świata wirtualnego. Przykładowy scenariusz zastosowania tej aplikacji to symulacja wirtualnych czujników. Załóżmy, że z jakiegoś powodu nie jest możliwy montaż fizycznego czujnika. Możemy więc przygotować jego model matematyczny i uruchomić go w LiveTwin, dostarczając do niego dane pochodzące z realnego procesu. Z drugiej strony informacje generowane przez model mogą posłużyć na przykład jako sygnał zwrotny do regulatora uruchomionego w sterowniku. Innym przykładem zastosowania aplikacji jest możliwość testowania układu z granicznymi parametrami pracy bez obawy o jego uszkodzenie. Wszystko przecież symulujemy. Takie symulacje mogą posłużyć jako baza do wprowadzenia czy wdrożenia koncepcji Predictive Maintenance, która pozwala wykryć potencjalne awarie czy negatywne zdarzenia w układzie, zanim one wystąpią. Brzmi obiecująco, prawda? Zachęcam do przekonania się na własnej skórze i wypróbowania aplikacji LiveTwin. Do zobaczenia!